Witam Was serdecznie, tak jak obiecywałem ostatnio na filmie w Duchnowie. Teraz jestem w Markach przy niewielkim domu o powierzchni około sto metrów kwadratowych, który jest inwestycją starszego małżeństwa. Pomagamy im spełniać ich marzenie o własnym domu. Obecnie mieszkają w mieszkaniu w drugiej części Warszawy. Tutaj mieli działkę, wykorzystują ją pod budowę, którą, tak jak powiedziałem, zajmuje się nasza firma. Za chwilkę pokażę Wam to, co jest teraz zrobione. Generalnie przejdziemy się po wnętrzach, trochę Wam poopowiadam o tej inwestycji. Zacznijmy od tego, co aktualnie mamy na zewnątrz. Jest to stuprocentowy standard naszej firmy. Dotychczas, jeżeli chodzi o pionowe przegrody, wykonany został szkielet. Szkielet aktualnie od środka wykańczany jest płytą karton gips. Jest już wiatroizolacja, także szczelna powłoka przeciwwilgociowa jest wykonana w całości wnętrz. Natomiast dalej znajduje się wełna mineralna piętnaście centymetrów oczywiście, natomiast dalej jest płyta O S B dylatowana, jak wiecie, na klamrach, żeby się nie klawiszowała. No, nie może być też szczelna, żeby i nie trzeszczała, i też odprowadzała ewentualną wilgoć z wnętrza ściany. Za nią znajduje się oczywiście wiatroizolacja. Dom budujemy z drewna certyfikowanego, budowlanego C dwadzieścia cztery. Jest to drewno szwedzkie. Belki, które widzicie pod okapem, mają wymiar dwadzieścia dwa na cztery i pół, natomiast te wraz z mieczami, czy też odkosami, różnie się ten element nazywa. Tutaj przy słupach są to belki o wymiarze cztery i pół na piętnaście. Okno, jak widzicie, drutex. Tutaj dodam od razu, że okno zostało pomniejszone i za chwilkę, będąc w środku, powiem Wam do czego, bo pierwotnie w projekcie było większe. Standardem oczywiście, jak wiecie, są też obróbki blacharskie. Tutaj na dachu odsunę się, podwórko jest niewielkie, tu jest bardzo gęsta zabudowa w tych Markach, jak ktoś był, to wie. Mamy gont bitumiczny w kolorze szarym. Dom będzie otynkowany oczywiście tynkiem silikatowo-silikonowym w kolorze takim piaskowym. Przyznam, że zapomniałem nazwy tego konkretnego koloru, jest ich po prostu dziesiątki i nie jestem w stanie spamiętać wszystkich. Natomiast no, nie będzie to taki typowy biały, jak to się mówi, ale właśnie ciepły kolor, może bardziej wpadający w beż. Na górze będzie balustrada francuska, czyli taka barierka, która będzie ochraniać domowników przed ewentualnym wypadnięciem. No nie jest to zabawne, może się zdarzyć i po to właśnie ktoś wymyślił takie mm, bariery. Tu wszędzie w okapach wykonamy podbitki z P C V, w tym przypadku bardzo praktyczny, nie widać pajęczyn. Ładnie można i kolorystycznie dopasować do reszty budynku. Mam na myśli kolorystykę. Spusty rynnowe, prostokątne, również z tej samej blachy co obróbki, rynny także.
To też jest nasz standard. Tutaj będzie zawór podlewaczki ogrodowej. Włącznik światła, tutaj jest końcówka zaciągu powietrza zewnętrznego do kominka. O tym kominku też Wam za chwilkę powiem. Tutaj są rury wentylacji, na górze już są kominki odpowietrzające do no, płyty do gotowania, ale też do kanalizacji oczywiście. Taka wentylacja też jest w standardzie naszej firmy. Tutaj od razu dodam Wam jedną rzecz. Jak widzicie, jest komin, który wykonany jest w obróbce blacharskiej. I powiem szczerze, bardzo polecam takie rozwiązanie wszystkim. Jest to rozwiązanie estetyczne. Taka obróbka nie jest naszym standardem, no ale warto zainwestować. To nie są aż tak duże pieniądze, żeby rezygnować z takiego rozwiązania, a potem się martwić wyglądem no takiego komina zabrudzonego właśnie. Zauważcie, no nic tu nie moknie, płyta karton gips jest zakryta szczelnie, żeby nie zamoczył jej deszcz, stoi na paletach. E, w odpowiednim momencie to rozpakujemy, kiedy będzie potrzebna. Znowu zakryjemy, żeby broń Boże nie zamokła, także naprawdę staramy się to robić porządnie, żeby później nie było żadnych niespodzianek z wilgocią w takim domu. No i oczywiście taras. Taras będzie zadaszony. Jak najbardziej sprzyjam takim rozwiązaniom. Wejdźmy do środka. Tutaj mamy już wylewkę posadzkową. Dom będzie ogrzewany elektrycznie. W wylewce są kable grzewcze, kable oporowe. To działa trochę jak żelazko. One się nagrzewają, oczywiście nie do takich temperatur. Oddają temperaturę do posadzki. Ogrzewanie działa bezwładnościowo, także będzie to na pewno bardzo ciepło. Jeżeli chodzi o wydatki, inwestor powiedział mi, że za sam czynsz mieszkania na Ursynowie płaci tysiąc złotych. Z pewnością miesięczne utrzymanie tego domu będzie znacznie tańsze, nawet przy ogrzewaniu elektrycznym, którego tak wszyscy się boją, ponieważ mieszkają w domach murowanych. Tutaj będzie aneks kuchenny. Tu będzie wyciąg prawdopodobnie kuchenny. Pewnie tak, bo tu jest zasilanie. Fajna duża wnęka, może na jakąś szafę. Zwróćcie uwagę, że wykończone jest to od zewnątrz płytą o podwyższonej odporności na wilgoć, ze względu na to, że no tutaj jest większe narażenie. Wiadomo, gotuje się i tak dalej, więc jest większe ryzyko, no, podwyższona wilgotność w takim miejscu. Szyb kominowy, w którym jest w środku wkład ceramiczny z keramzytobetonu, systemowy. Nikt już dzisiaj nie muruje czegoś takiego od początku. Wyekranowany przeciwpożarowo od tyłu specjalnym ekranem z folii i aluminiowej oczywiście, i wełny mineralnej, gęstej bardzo, i tam jest pod spodem płyta karton gips o podwyższonej odporności na wysokie temperatury. Oczywiście jest też między konstrukcją a tą płytą zostawiona niewielka dylatacja po to, żeby jakby odsunąć tę wysoką temperaturę od drewnianego szkieletu. I tu jest tak nietypowo, bo zwróćcie uwagę, że podłączenie do komina jest z tej strony, to kolano.
E, Zastanawiam się, dlaczego tak jest, nie widziałem projektu wnętrza, ale prawdopodobnie tutaj będzie kominek może niewielki, ale na trzy strony, tak? Z trzema szybami. Rura do zasilania, kanał zasilający powietrzem z zewnątrz, to będzie podłączone i wszystko zabudowane. Wentylacja tutaj dodatkowo. To wszystko grawitacyjnie będzie się odbywać, ten dom nie będzie mieć rekuperatora, ale to jest niewielki dom, więc jakby no nie ma chyba sensu instalować rekuperatora w tak małym budynku mieszkalnym. Tak jak Wam powiedziałem, tutaj na <clears throat> powierzchniach wszystkich ścian wykonana jest już, yy, wykonany jest już opóźniacz pary wodnej, zapora paroizolacyjna z folii zero dwa. Yy, Ta folia no, absolutnie nie przepuści do wnętrza ściany jakiejkolwiek wilgoci. Tym bardziej, że no, mamy opracowaną technikę łączenia jej arkuszy w taki sposób, żeby nie dochodziło do przerwania czy rozszczelnienia miejsc połączeń. Jeżeli ktoś powie, że no dobrze, ale przewiercone są wkrętami, umówmy się, to musiało być naprawdę duże ciśnienie w środku budynku, a na zewnątrz niewielkie. Oczywiście zawsze jest taka różnica, żeby doszło do jakiegoś zawilgocenia przez takie no, niewielkie otwory. Zresztą one są dociśnięte, jak widzicie, jeszcze profilami blaszanymi, także tutaj się nic nie będzie działo. Obecnie też kręcona jest płyta, tak to <laughs> nazywamy żargonowo, czyli wszystkie pomieszczenia wykańczane są, może inaczej, sufity, ściany od zewnątrz płytą karton gips, tak jak widzieliście w salonie i w aneksie kuchennym. Ta sypialnia jest już gotowa, będzie niebawem szpachlowana. Tu mamy połączenie takie hybrydowe, można powiedzieć, będzie to i pomieszczenie techniczne, i pralnia. Aktualnie tu powiedziałem, że w całym domu <laughs> już jest opóźniacz pary wodnej. Myliłem się, no ale niebawem będzie. Jak widzicie, tutaj już osłoniana jest wełna mineralna folią. To wszystko zostanie ładnie połączone. Powstanie taki, można powiedzieć w cudzysłowie, monolit z tej folii i na to zostanie nakręcona płyta. Oczywiście również w kolorze niebieskim, bo jest to pomieszczenie mokre. Jeszcze wzdłuż ścian, już na późniejszym etapie, jak następnym razem tutaj będę, zobaczycie uszczelki, yy, soudal i no, specjalną folię w płynie, którą pokrywamy miejsce połączenia ściany z yy, posadzką dla lepszej szczelności. Czyli na parterze mamy salon, który Wam pokazywałem, aneks kuchenny. Jeszcze łazienki Wam nie pokazywałem, tutaj będzie łazienka. Ten element to odpowietrzenie kanalizacyjne i on zostanie zabudowany. No, powstanie taki szyb a, oraz taki, no można powiedzieć, zabudowa pod sufitem.
Na szerokość mniej więcej e, tych rur. Nieco obawiała się tego inwestorka, ale ja uspokajam ją, że można to chociażby wykorzystać na jakieś dodatkowe oświetlenie. Natomiast ściana, mm, przepraszam, wanna zaczynać się będzie mniej więcej tutaj, tak jak wam pokazuję, i iść w tę stronę. Tutaj są zawory wody, tu będzie W C i nawet korzystnie będzie, jeżeli gdzieś tutaj e, za głową, jak się leży, ma się jakąś taką półeczkę, bo można tę przestrzeń wykorzystać na zrobienie takiej półki zabudowy. To już ktoś, kto będzie wykańczał to kaflami, będzie wiedzieć, o co chodzi, żeby postawić tam jakiś szampon, e, płyn jakiś tam, to wszystko to, co jest potrzebne w łazience do higieny. Tutaj w pierwotnym projekcie okno miało być szersze, natomiast w trakcie budowy okazało się, że nie może być szersze, ponieważ inwestorzy zauważyli, że kabina prysznicowa będzie zbyt wąska, postanowili ją poszerzyć. Nie ma problemu. Właśnie to jest zaleta takiej technologii budowy, że wystarczy wbić dodatkową belkę i już mamy zmniejszony otwór okienny. Tutaj dodatkowo jest jakaś bitka montażowa prawdopodobnie na, nawet nie wiem, być może na, na wieszak, tak? O, tutaj pan Wiktor mi podpowiada na wieszak. Okno zostało oczywiście dostosowane rozmiarowo u producenta, zamówiliśmy je i już się to wszystko pomniejszyło. Bardzo szybka modyfikacja w domu murowanym, no niestety, wyobrażacie sobie. To, o ile jeszcze zwężenie nie jest tak problematyczne, ale rozkucie na większe <laughs> okno to już jest więcej zabawy, a w takim budynku robi się to znacznie łatwiej. System PEX oczywiście, rurki na wysokie temperatury, bardzo odporny. Tutaj generalnie, tak jak wam mówiłem, na którejś z budów, że ta ściana jest ciepła, to w niej znajduje się izolacja, problem przemarzania praktycznie nie istnieje, choć mimo tego staramy się zawsze, aby te rurki wody były bliżej wnętrza ściany niż zewnętrznej jej części, czyli są jakby bliżej środka domu, bliżej płyty karton gips, bliżej paroizolacji niż, niż zewnętrznych warstw. Ciepłą wodę użytkową w tym domu będzie przygotowywać terma. No, dom będzie w całości na prąd. Terma z własną pompą ciepła. Jest to oczywiście wyższy wydatek niż e, powiedzmy boiler typowy. Natomiast no, czas zwrotu to cztery pięć lat i już można się cieszyć naprawdę z bardzo niskich kosztów przygotowywania takiej e, wody ciepłej użytkowej. Co jeszcze? Pralka tu będzie i, i to wszystko. To będzie bardzo wygodne, duże pomieszczenie, bo tak naprawdę ogrzewanie elektryczne nie wymaga żadnych buforów wody i tak dalej. Po prostu podgrzewa się kable oporowe znajdujące się, przewody może bardziej znajdujące się w posadzce, więc No, pod względem urządzeń technicznych, no to jest ich niewiele, właściwie jeszcze tylko sterowniki na ścianach. Zaletą jest też to, że można sobie ustalać temperatury oddzielnie w każdym wnętrzu, tak, bo te wiązki są porozkładane w taki sposób, żeby e, każda wiązka miała swój oddzielny sterownik i umożliwiała właśnie regulację temperatury. Niewielki wiatrołap. W wiatrołapie znajduje się skrzynka elektryczna, gdzie zbiegają się wszystkie domowe przewody. Ona jest oczywiście w pobliżu pomieszczenia technicznego. No jest tu też zasilanie trójfazowe, wiadomo, dla urządzeń technicznych, skrzynka podtynkowa. I tak, tutaj będą schody. Na początku miało ich nie być, chociaż docelowo zawsze miał być, tak, bo właściciele tego domu mieli po prostu korzystać tylko z parteru, czyli z sypialni, pralni z technicznym, tam aneksu kuchennego i salonu oraz tej łazienki, no ale jednak po konsultacjach z dziećmi stwierdzili, że powstaną tu schody i tam to pomieszczenie na górze będzie zagospodarowane wcześniej niż sądzili. Za chwilkę tam wejdę i wam pokażę. Drabina, idziemy na górę. Trochę ciężko z jedną ręką tylko. I tak, jesteśmy na poddaszu użytkowym. Tak jak wam mówiłem, pierwotnie miało tu nie być na razie nic. Inwestor zmienił decyzję. Zatem y, zmieniliśmy nieco ustalenia w umowie i wykonujemy tutaj również pełne pomieszczenie. Pomieszczenie, które będzie z czasem i to już niebawem podzielone na trzy kolejne. Powstaną tu dwie sypialnie i łazienka, ale najpierw powiem Wam, jak to będzie zrobione. Oczywiście wykonamy tutaj pełną izolację termiczną z wełny mineralnej, opóźniacz pary wodnej, też to wszystko wykręcimy płytą karton gips i wyszpachlujemy do gotowego. Natomiast inwestor stwierdził, że sam już kupi później profile specjalne, z których no ruszt taki ścienny i z niego wykona sobie ściany wedle własnego uznania. Oczywiście wcześniej ustaliliśmy, jak ma to być zrobione, gdzie będzie chciał mieć te ściany. Jedna znajdować się będzie chociażby tutaj. No i y, tym samym też doprowadziliśmy tutaj nie tylko energię elektryczną, ale też odpływ kanalizacyjny w to miejsce i rurki wody, więc tutaj będzie W C. Powstanie więc na poddaszu użytkowym drugie mieszkanie. Czyli jak widzicie, no, budowanie w szkielecie drewnianym to daje dużą elastyczność w podejmowaniu decyzji. Można oszacować koszty, stwierdzić, że jednak, no nie wiem, powiedzmy, stać mi teraz na to, żeby dokonać takich zmian od razu i zmienić szybko plany. My natychmiast to przygotowujemy. W zasadzie wykonanie tej zabudowy wraz z pozostałymi, tak jak mówiłem, paroizolacją, wełną mineralną, no nieznacznie wydłuży okres budowy tego domu. Tutaj po stropie Przeciągnięte są przewody elektryczne, tak jak mają rozkładać się pomieszczenia na tym całym poddaszu. Widzicie, no to jest właśnie zaleta budowania w szkielecie drewnianym. No, w domu murowanym taka modyfikacja w przypadku tego inwestora, gdyby budował to tradycyjnie, albo by nie nastąpiła, albo zostałaby odłożona w czasie nie wiadomo na jak długo. Aha, jeszcze coś istotnego Wam dodam, że ze względu na to, że dom ma ogrzewanie elektryczne, trzeba będzie też pomyśleć o ogrzaniu tego poddasza. Oczywiście, tak jak Wam mówiłem w ostatnim filmie, ciepłe powietrze wędruje i owszem na górę i tutaj też będzie takie zjawisko zachodzić, będzie się nagrzewać posadzka na do ogrzewania elektrycznego, natomiast jeżeli powstaną ściany, muszą być dodatkowe źródła ogrzewania i będą nimi grzejniki elektryczne w tych pomieszczeniach. Doprowadziliśmy do nich od razu również zasilanie i też kable sterujące. No tutaj na tym poddaszu to jest ponad czterdzieści metrów. Niektórzy kupują takie mieszkania, prawda, za grube pieniądze. I tutaj tak nagle ad hoc powstanie właśnie takie mieszkanie. Klatka schodowa od góry. Oczywiście tutaj będzie, tu będzie z jednej strony ścianka, a tu będzie poręcz, tu gdzie pokazuję Wam ten krawędź. No i tutaj będzie druga ścianka. No ta poręcz będzie niewielka, bo schody będą się pewnie zaczynały mniej więcej w połowie tej długości. Dosyć strome, no ale tak jak mówię, dom jest wąski, działka jest niewielka przy tej gęstej zabudowie, ona jest wąska i no trzeba było stworzyć taki projekt, który będzie w tę działkę się wpisywać odpowiednio, jeszcze zapewni możliwość wjazdu autem z boku. Tutaj też rozmawialiśmy z inwestorem, który planuje wiatę. Jestem teraz w Białołęce, zebrałem Was tutaj tylko i wyłącznie informacyjnie po to, żeby pokazać Wam, iż rozpoczęliśmy budowę kolejnego domu szkieletowego w tej miejscowości. Będzie to kolejny budynek, z którego będę Wam zdawać relacje w kolejnych materiałach wideo. Z tego szkieletu, który wznoszony jest za mną, powstanie dom w zabudowie parterowej, nieco większy od tych, które pokazywałem Wam dość często ostatnio na filmach. Mówię też od razu, że niebawem rozpoczniemy budowę domu bardzo ciekawej bryle, takiej przełamanej w nietypowy sposób, ale szczegóły na dalszym etapie podam, bo nie chcę zapeszać, ale myślę, że niebawem ruszy jego budowa i będę też bardzo dokładnie Wam ją relacjonować. To na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i pozdrawiam Was wszystkich.